Witam wszystkich. Postanowiłam zrobić bardzo ambitny projekt, czyli domek trójwymiarowy na plastikowej kanwie. Nigdy czegoś takiego nie robiłam, ale jak zobaczyłam ten projekt, po prostu uznałam, że jak nie teraz, to kiedy? Nadarza się świetna okazja, bo na samplerowni jest już ogłoszony konkurs właśnie halloweenowy, więc zaczęłam. Mamy tutaj dwie ścianki główne, czyli tak, tutaj. Tutaj widać, że tak, tu jest pajączek i tutaj jest jakaś czarownica i główna brama. Tutaj mamy kotka, no <laughs> niby kilka krzyżyków, ale jest super. Tutaj mamy czarownicę, tu jest dynia, a to chyba też jest kot. Uszka, oczka, tak mi się wydaje. W niektórych okienkach są porobione pajęczynki, no i pajączki, tak? Tutaj mamy kolejne dwie małe ścianki na boki, które będą przyszyte z tej strony. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię. Pajączek, grób. I jeżeli chodzi o ścianki, to oczywiście są one dość spore, ale wyszywało się je szybko i prosto. Jeżeli chodzi o dach, w schemacie było tylko jedno takie i ja musiałam sama sobie policzyć, ile będę tego potrzebować. Więc jak tutaj widać, tu są jeszcze niedokończone, a tam szyję kolejny, bo potrzebuję 4 takie kawałki dachu, które będą na wieżyczce. Jeszcze nie wiem, jak ja to zeszyję, bo <laughs> no, w instrukcji nie ma tego pokazanego. Będą jeszcze małe duszki, które się również doszywa. I zostało mi dosłownie tyle plastikowej kanwy, dlatego że w dalszym ciągu jestem w momencie przeprowadzki. Wszystkie rzeczy są poupychane do kartonu i nie mam pojęcia, gdzie jest więcej mojej plastikowej kanwy. Znalazłam tylko tyle, ale na szczęście mi powinno wystarczyć.
Jeszcze nie widziałam, żeby ktoś na polskim YouTubie stworzył taki trójwymiarowy domek, zestaw, więc nie mam się czym posiłkować. Muszę sama to wymyślić, jak to zrobić. W obecnej chwili martwię się tym, w jaki sposób tu do tej ścianki przyszyję tą ściankę, bo ta ścianka jest taka, no nie jest prosta, tak? A ta jest prosta. Każdy element, który wyszywałam, zostawiłam jedną kratkę wolną, tak jak tu widać. O, tu. Żeby w razie czego można było za to przyszyć, tak? Jeszcze nie wiem, jak ja to będę wycinać. Tutaj na pewno jeszcze mi się zmieszczą duszki, które będę mogła wyciąć. No i daszek, tak? Kolory dobierałam sama. Myślę, że całkiem fajnie wyszło. Pomarańczowy, fioletowy i jasnofioletowy. Także zostało mi jeszcze do wyszycia jeden górny daszek na wieżyczkę i uzupełnienie, no powiedzmy, że granatowym kolorem dachówek. Więc ja się za to zabieram, a później będę się martwić, jak to wszystko wyciąć i zszyć. Wyszyłam, wydaje mi się, że wszystkie elementy i ułożyłam je sobie mniej więcej, jak będą przyszyte. Tutaj mamy dół, brama. Do tego muszę przyszyć bok, potem tył i drugi bok. Tutaj mam wszystkie elementy na dach, który ma być na wieży, czyli boki oraz górę. A tutaj mamy z jednej strony i z drugiej strony. Mam jeszcze duszki, które również będą gdzieś tam poprzyszywane. Mam też elementy metalowe, to są kolczyki akurat, ale fajnie nawiązują do Halloween. Pajączki, jakieś Frankensteiny i takie czarownicy przybory. Są to zwykłe kolczyki, więc fajnie będzie je gdzieś tam wpiąć. Są kupione w Biedronce jakby coś, a te tutaj mamy pajączki, bardzo fajne pajączki, podobają mi się. Jakieś tam nietoperze, czaszki. No, wydaje mi się, że to są za duże już elementy, więc chyba jednak nie będę z nich korzystać. A to kupiłam w Action, w Tedim. O, w Tedim, tak. Więc Najpierw zacznę szycie od tego dachu. Ten daszek będzie tutaj. Wszystkie elementy już sobie powycinałam. Nie wiem, czy zrobiłam to prawidłowo, bo robię to na czuja. I będę próbowała je wszystkie zeszyć. Także zaczynam od tego. Tutaj mam jeszcze pozostałości nici, które sobie wybrałam, bo wszystkie kolory dobierałam z moich zapasów. Mam takie fajne pudełko właśnie z takimi nićmi nie wiadomo jakiego pochodzenia, tak? No dobra, akurat tu jest Ariadna, ale to musiałam używać do czegoś innego. Także tutaj również mam nitki, które używałam do tego projektu. Wydaje mi się, że wszystko zeszyję albo takim fioletem, który... Zaraz, to chyba nie ten, to ten. Tu jest taki fiolet. Używałam go do tego. I zobaczymy, jak to wyjdzie. To zaczynam od tego daszku. Zeszyłam na razie dwa kawałki i już widzę, że muszę bardziej obciąć brzegi. No i to nie będzie wyglądało schludnie, dlatego że no to nie jest proste. Tak, tutaj na brzegach też nitką po prostu obrąbiłam po to, żeby nie było widać plastikowej kanwy. No ale już widać tak, że to będzie trójwymiarowe, będzie sobie tak stało, więc muszę tutaj troszeczkę bardziej obciąć i wtedy będę mogła to zeszyć. Myślę, że będzie ciekawie. Taki daszek. Dobra, ja szyję dalej. Jak dokończę daszek, to pokażę efekt.
Skończyłam zszywać daszek i już wiem, jaki popełniłam błąd. Na samym początku miałam za dużo kanwy nieobciętej. Myślałam, że zapas jednej dziurki na kanwie plastikowej będzie odpowiedni. Okazuje się, że jest on całkowicie zbędny. I tak jak widać tutaj, tu jest zapas, jeden krzyżyk i nie wygląda to zbyt fajnie, ale tu, gdy już obcięłam i jest tuż przy krzyżykach obcięte, jest to dużo lepiej. Obrąbiłam wszystko naokoło, a w środku wygląda w ten sposób. Tutaj też widać w środku, tak, jaki jest po prostu za duża przerwa w stosunku do innych ścianek. Teraz, jak już mam tą górę, która ma być niby na wieżyczce. Raz. O, mam wieżyczkę i ona niby ma być w ten sposób jakoś. Nie wiem jak, bo jak to tak puszczę, to w sumie nie będzie się za dobrze trzymać. Nieważne. Chcę coś sprawdzić. Mam tutaj kolczyki, wezmę jednego. Spróbuję go tu wpiąć. O, i wygląda całkiem fajnie, nie? Co o tym myślicie? Mi się podoba ten efekt. I tu mogę sobie zapakować, żeby nie wypadło. Super! Mi się podoba. <laughs> Na dachu też może być pająk. No dobra, będę kombinować. Na razie to wyciągnę, bo do zszywania na pewno nitka by się strasznie o to plątała. Ale pomysł bardzo mi się podoba. Nie trzeba nic szyć, tylko wpiąć. Tyle. Jeszcze raz pokażę. Miotła, czapka, jakieś dwie głowy. Normalne. Kolczyki z Biedronki. No dobra, no to ja teraz może spróbuję domek zszyć. Czyli mamy dwie i jeszcze dwie części. No to chyba tak. Teraz już wiem, że jedna kratka jest całkowicie zbędna, więc muszę trochę poobcinać. Tak jak tu widać, też obcinałam i mam pełno tego w domu teraz. <laughs> Dobra, to zaczynam zszywać ścianki.
Okazało się, że zapomniałam doszyć jeszcze kawałków tutaj na górę daszku, bo ten daszek będzie w ten sposób. I tu jeszcze góry zapomniałam, więc doszyłam. I też już widzę, że użyłam złej muliny, złego koloru muliny. Nie będę tego zmieniać, zostawię tak jak jest. No tak, także jeszcze to muszę doszyć. Tutaj już też zeszyłam wszystko. Trzyma się. Nie jest to zrobione idealnie, ale jest to mój pierwszy raz. Ten domek też wszystkiego się uczę. Następny będzie lepszy, tak? I te domki jeszcze będą właśnie... Znaczy... O, wszystko się rozwala jeszcze. Trzeba będzie jakoś to usztywnić, też jeszcze nie wiem jak. Tak, to będzie tu. I tu będzie jeszcze góra na to. Tu i tu. No, mam jeszcze kilka różnych akcesoriów, które będę chciała dodać. A teraz spróbuję to zeszyć. Najpierw wytnę sobie te kawałki. Już nie zostawiam jednej kratki, tylko obcinam tuż przy krzyżykach, żeby było lepiej. Że tak, tu mamy jedno, teraz drugie. Nie za blisko, żeby nie uciąć, nie przeciąć tych dziurek, w których są niteczki. Poza kamerą sobie to po prostu przytnę, będzie mi wygodniej. Zaczynam zszywać, już mam wszystko, igłę nawleczoną. I teraz tak, przykładam jeden kawałek plastikowego do drugiego i tak, żeby teraz dobrze trafić w te dziurki. I jak na okrętkę przez jeden kawałek i przez drugi. Teraz to jest jeszcze proste, chociaż się trochę nitka plącze. No i tak widać, tak, każdy po kolei, każda dziurka i kolejny.
Hop. I jeszcze. Wszystko się pląta. O. I tak. I teraz będzie trochę mojej kombinatorki, bo muszę zrobić to w ten sposób. To proste nie będzie, żeby to się trzymało. Tak. Jeszcze raz przez tą samą dziurkę sobie zrobię, żeby się lepiej trzymało. I teraz o tu. Gdyby ta nitka się tak nie plątała, to byłoby łatwiej, ale też nie byłoby wyzwania. Dobra. I tak po kolei. Już się zahaczyło, już będzie łatwiej. Bardzo mi się spodobał ten projekt. I też chciałam się trochę zrehabilitować ze względu na to, że na ostatni konkurs kawowy zrobiłam bardzo małe kolczyki. Też na plastiku, ale były bardzo malutkie. A inne dziewczyny, bardzo możliwe, że panowie też, niestety nie wiem, ale inne dziewczyny zrobiły takie duże prace, że mi się głupio zrobiło trochę a propos takiej malutkiej pracy jak kolczyki. Może i było to pomysłowe, ale było to malutkie. I trochę, bo ja wiem, czy niesprawiedliwe, no nieważne. Ale postanowiłam bardziej ambitnie podejść do tematu, więc będzie taki domek. Tutaj troszkę róg sobie zetnę bardziej na okrągło, tylko uwaga na... O! I tak. Tutaj na tych rogach jest taka trochę kombinatoryka, ale damy radę. O! Całkiem nieźle.
To też nie musi być tak elegancko, no bo przecież sam domek jest w takim stylu zrobiony. O, fajnie. Jeszcze nie wiem, w jaki sposób ja w ogóle przymocuję ten domek, znaczy ten daszek do całego domku, żeby to mi nie uciekło. Żeby to mi nie spadało za każdym razem. Dobra, mamy takie coś i teraz zakończamy nitkę, czyli pod spód i tak jak każde inne, czyli gdzieś tam pod niteczki. Druga igła, no chodź. No i to jest to. O, mamy. Tak. Obcinamy i mamy takie coś. Tu by się przydało jeszcze obrąbić, ale to za chwilę. I teraz będzie tak. O, trochę za dużo. Widzicie? Będę musiała jakoś to przymocować, żeby aż tak mocno na dół nie schodziło. Tak. A to jakoś tak. Może to trzeba jakoś przyszyć do siebie? Mam pomysł. Ale to za chwilę. Tak. Całkiem nieźle. No i to wszystko, co jest tutaj, czyli to plastikową kanwę, którą widać, też zrobię tak jak tutaj, czyli niby tak jakbym chciała zeszyć, ale przynajmniej nie będzie tak bardzo się rzucała w oczy przezroczyste. Dobra, to ja sobie teraz zeszyję drugie w taki sam sposób jak to. No i będziemy dalej kombinować. Skończyłam etap obszywania wszystkiego naokoło. Tutaj też obszyłam daszek, obszyłam też te brzegi kanwy plastikowej, żeby nie było białych prześwitów. Włożyłam też kolczyki. Tak. Po prostu przebiłam się przez kanwę. Tutaj dałam pajączka, a tutaj oparłam miotłę o drzwi. I na daszek dam również pajączka. I teraz, żeby to wszystko przyszyć, postanowiłam przyszyć to przezroczystą nicią Ariadna Tytan 100. Używam tej nici do przyszywania koralików. Jest fajna, tylko trzeba korzystać z krótkich odcinków, bo po pewnym czasie zaczyna się rozdwajać.
To będzie wyglądało mniej więcej w ten sposób. Trochę będzie wyżej. Tak to przyszyję. No a od spodu będzie po prostu taka dziura. Mam jeszcze kilka elementów, ale już nie będę ich dodawać, żeby nie było przesytu. Ja jestem zadowolona. Jest to trochę małe, ale było dużo roboty. Także teraz sobie to jeszcze przyszyję, żeby to się nic nie ruszało. Może do środka dam jakiś patyczek, żeby to właśnie nie było o takie, ale to zobaczymy. Także teraz sobie będę szyła tą nicią, przyszyję tak delikatnie te wszystkie daszki. Mniej więcej w ten sposób. Skończyłam szyć, wszystkie elementy są już na miejscu. Postanowiłam jednak nie używać tamtej nitki do koralików, bo była bardzo mocno widoczna i ślizgała się, to się nie trzymało. Użyłam ciemnej muliny i w ogóle nie widać tych łączeń. Doszyłam jeszcze duszki. 4 duszki. Z tej strony jest troszkę pusto, bo jest tylko jeden duszek, ale to nie szkodzi, bo raczej to jest przód. Tutaj, gdzie jest ten daszek, pojawiła mi się dziura, bo jest to tak dziwnie, no nie jest to proste i postanowiłam tą dziurę właśnie zatkać takim kapeluszem. Samo zszywanie tych dachów było dość trudne, dlatego że dostęp do tych miejsc był mocno utrudniony. Tutaj, no, moja dłoń wchodzi, ale mimo wszystko, żeby przeciągnąć tam igłę, no było to trudne. Na początku myślałam właśnie, żeby przeciągać igłę z jednej strony do drugiej, ale okazało się to też skomplikowane, więc jakoś metodą prób i błędów udało mi się to zszyć. Jestem zadowolona. Tutaj duszek jednak troszkę mi odstaje, muszę go poprawić. A tak, jestem zadowolona. Czy będę robiła takie projekty? Wydaje mi się, że tak, bo są dość ciekawe, ale już będę bardziej zwracała uwagę na to, żeby wszystkie te ścianki tu, żeby raczej były proste, żeby to nie było takie skomplikowane. Ogólnie jestem zadowolona. Wydaje mi się, że chętnie zrobiłabym jeszcze takie projekty. Wygląda to fajnie. Jest to Po prostu inny sposób wykorzystania tej kanwy plastikowej. Można to postawić całkiem, całkiem, całkiem. <laughs> No i kanwa plastikowa ma to do siebie, że właśnie można coś w nią wbić, jest dość sztywna. Nie mam żadnego dołu i nie będę miała, bo to będzie stało w ten sposób. Wiadomo, że na Halloween tylko i wyłącznie, później się to schowa i tak, może być problem z przechowywaniem, bo jednak jest to przestrzenne, a nie płaskie, więc no nie wrzucę tego normalnie do szuflady, czy tam do teczki. Ale jestem zadowolona, chociaż myślałam, że będzie to większe. Uważam, że jak na pierwszy raz całkiem fajnie mi to wyszło. Te dodatki też są takie urocze. Tak, ten pajączek tutaj ładnie się mieni. No i oczywiście w hafaciarskim świecie nie może zabraknąć kota jednego i kota drugiego. <laughs> Także z mojej strony to tyle. Dziękuję za oglądanie. Pa!